Mam jeszcze zapasową.
Nie, w lewo dawaj, już tam nie jest.
Pan będzie rowerowy czy nie?
Zrobimy odwrotnie.
Nie, trzeba sobie spokojnie.
No,
Możemy na początku trochę szybciej.
Trochę przypalić, a później tak. I końcówkę dać.
Jechałem, mówię, kurczę, jakaś muzyka gra tą ścieżką, sobie jechałem wzdłuż Lindy.
No. Tam startujecie?
No jedziemy.
No i dobrze.
trzy, dwa, jeden, start.
O kurde.
Ruszyli, muzyczka.
Zaboryce, Delia Cosmetic, Centrum Ogrodnicze Ciepłucha, B N P Paribas, Oddział Pabianice.
Już medal czekał.
O, dzięki, nie wejdzie.
Pracownia florystyczna Maurycy.
Tam masz wodę, jabłuszko.
Przypomnę, że po prawej stronie znajduje, znajduje się woda
Chyba czwarte.
Tak?
oraz jabłuszka, więc testujcie się śmiało.
Brawo.
Jestem jego synem od połowy drugiego i całe trzecie.
No puknął, puknął. No poszedł za wami i tyle.
O, i przed nami.
Przed wami? Pyknąłeś ich?
Kogo?
No ty.
No, z tym panem to się ścigałem od połowy drugiego i całe trzecie, ale no ostatnim już w ostatnim odcinku. O matko, ale ciężki wyścig, ciężki.
No szybki.
Tam woda i jabłko do wzięcia.
Dobrze.
Dzięki, szybki. O, dzień dobry.
Dziękuję.
Nie no, wreszcie.
Po prostu pozamiatał dzisiaj.
Uczeń, uczeń przerósł mistrza także.
Kamil mnie wyprzedził, ale później już odpuścił.
Widziałam, że już trochę
Ten, to ja się śmieję ciągle z tego.
Czemu odpuściłeś na tych dziurach tam?
Nie odpuszczałem.
Nie odpuszczałeś? To ja za bardzo przycisnąłem.
Od połowy drugiego go wyprzedziłem i się trzymał cały możliwy wyścig.
Aha.
Nie puszczał mnie ciągle.
Tak?
Tutaj na końcu mnie wyprzedził. Mówię nie, to jest koniec. Ale przycisnąłem i udało mi się. O matko. Ale emocja.
Co? No, Maksuś.
Bardzo ładnie, Maksiu. Bardzo ładnie.
Kamil, brawo. O, dzień dobry.
No, trzymał mnie, nie chciał mnie puścić.
Ja pana wziąłem do trzeciego kółka, potem już.
Ale cienkie opony. Większość ludzi do, tu, tutaj na cienkich oponach mieli łatwiej dużo, co?
Ale kawałki.
Mnie na gravelu na tych prostych wyprzedzali wszyscy.
No, kawałki to były piachu, więc też ciężko było.
Nie mam przy sobie.
Piachu było?
Na niektórych było, no. I tam wyprzedziłem niektórych.
Moi drodzy, o godzinie w Nagrodzie. Organizator Fundacja Akademia Sport i Rozwój. Współorganizator Zatoka Linda. Partnerzy samorządowi Starosta Powiatu Pabianickiego Krzysztof Habura, Prezydent miasta Zgierz Przemysław Staniszewski, Patroni sportowi Regionalna Rada Olimpijska w Łodzi, Wojewódzkie Zrzeszenie Ludowe, Zespoły Sportowe w Łodzi, Progres Konstantynów Łódzki,
Dałeś radę.
Ostatni kawałek tak przykorbiłem.
Centrum, czyli tutaj wchodzimy na Zatokę Linda, no i na spokojnie na pewno znajdziecie.
Brawo. Brawo, chłopaki. Medale. Gabriel, brawo.
I już tutaj kolejni rowerzyści dokręcają do mety.
Tylko co? Brawo, Max.
Chłop mnie opierdzielił, że źle jechałem, a on jechał.
Ja też nie wiem.